No witam na Ramzet kropka p l, jesteśmy na mapie L S dziewiętnaście w grze i oczywiście na mapie Dąbieniec. No. Dąbieniec? Może być. I dzisiaj zaczniemy sobie na przykład z soją robić porządek. O, nie to, nie to. Tu mamy soję. Tą soję trzeba by było ściąć wszystko. Pokażę wam moje gospodarstwo jeszcze. To też moje, tu są ziemniaki, tu soja. No to trochę mam do objechania. Także nie ma, że boli. To jest mój sprzęt, jaki mam na razie. No i tu mam to soję, to wszystko. O, tam mam krowy. Tu mam krówki. Gdzie, gdzie one są? Kto mi je ukradł? No, tam mamy krówki. Tam dalej mam. O, a tu mamy świnki. Jeszcze nic nie mają, ale myślę, że chyba nie zdechną. Tutaj mamy oczywiście lucernę. Też będziemy kosić, kosić, może ścinać, ale to już nie kombajnem, tylko czym innym musi być robione. Teraz chodźmy do kombajnu i zaczynajmy sobie robić to, co trzeba. No i tu macie mój ciągnik. Ciągnik przyczepku, przyczepka, bo aha, bo to są dwa ciągniki. Oczywiście jeden jest Kesej, a drugi jest Zetor, czy nie, Ursus dwanaście trzydzieści cztery. A teraz skoczmy sobie na kombajn i zabierajmy się. Kurwa, te krzaki to też są niepotrzebne. Mam nadzieję, że chyba to weźmie to. No, wzięło to na szczęście. To likwiduję, likwiduję i jedziemy. Muszę trochę porobić, bo kasy nie mam. A już L S A długo nie grałem, bardzo długo. Po prostu nie gram, bo mi się nawet nie chce w L S A grać. A tak se naszło mnie dzisiaj se nagrać i zobaczymy, co na tej mapie wyjdzie. Może czekajcie, tę mapę zaraz wyłączę. O, mnie nie widział. Także soję zostawiłem na magazynie, na silosie i się później sprzeda. Tego musi być kasiora.
I sobie tu porobimy. No to wszystko to jest pod moją działką podlega. Zakupiłem tą ziemię i jest teraz tutaj przy mnie. Także oczywiście pozdrawiam takiego sześć, który tam może będzie oglądał, a może nie. Będziemy te ziemniaki to później. To nie jest pora na ziemniaki jeszcze. Tu mamy do, i, i do pszenica jest do zrobienia. To to do zrobienia, rzepak jeszcze. Także dzisiaj pierwszy odcinek, zaczynamy nowy sezon. Od pierwszego sezonu zresztą. To nie jest nowy sezon. Nie wiem, po jaką cholerę te drzewa są na tym polu. Ale tak wiecie, po dwadzieścia minut będę nagrywał, to powinno starczyć. Tam oczywiście moja działka, jak widzicie. Zresztą. Mam kombajn Bizona pięćdziesiąt sześć. Ale jedziemy ostro. No tutaj drzewo to niepotrzebne to jest w sumie. No tyle, że się męczy wtedy. No ale co zrobić? Jak już zrobił, to już zrobił. Jakiś mosioł po prostu. No dobra. I sobie polecimy wtedy już. Żeby to normalnie polecić, co? Na prosto? Czy nie? Nie, polecimy tak jak jedziemy. To tak tylko dzisiaj będą żniwa. Soi, koszenie soi. No, oczywiście pozdrawiam jeszcze gaźnika. Ten też tam robi. Z Piotrkiem tam jakieś rarytasy. No ja nie robię tych live'ów, bo po prostu nie mam internetu takiego, jak powinien być. Tylko teraz sobie nagrywam i będę wrzucał. Co jakiś czas może wrzucę. Tu przydałby się obornik, no ale obornika nie mamy na razie, także będzie to wszystko zjechane ile się da. Próbuję wziąć wszystkie sprzęt polski, jaki jest na żniwa, tak żeby był polski, a nie tam.
O, ktoś tam zostawił jakiś dzięcioł. O, na razie mamy pięćdziesiąt sześć procent tego pola. No i powoli jakoś idzie. No i tak to będzie jechane i tak. O, ktoś przeleciało, jakaś godzina. Mamy sześćdziesiąt pięć procent, to mamy mało z tego pola będzie, nie? No ale to jest pierwszy rzut. To może być taki nawet. Może nie być. Nie wiem, czy nie będzie czasem za cicho chodził ten bizon. Ale wedle mnie to nie powinno chodzić za blisko, cicho, bo straszne są głośne. Bizony są głośliwe. Hałaśliwe, nie głośliwe. O, tutaj coś zostało jeszcze nawet. Zobaczymy wewnętrzne kamery, jak to wygląda. Może, co? Czekajcie, może tak byśmy zrobili. O, objechali zaraz. To wszystko wyprostować. O. Jechać to porządnie, zrobić to i co skrócimy, żeby to było równo robione. Dobra, tak zrobimy, jak to rzuci, to i tak będzie później chodziły to wyprostować wszystko. No już się coś się dzieje.
No gówno chcę zrobić, kurwa, wyłącz to, no. Co ja mogę chcieć? Ma chodzić. Teraz tutaj weźmiemy, zrobimy. A te pole to ten moment objedziemy wtedy. Na tym polu to tam jedynie co zrobić, to o. Jeszcze muszę kupić ten. Do ziemniaków wykopywania. Kopaczkę. Kopaczęcę muszę kupić. No i to będzie koniec. Dobra, rura do przodu. Jest, jest. O, ten drugi trzeba o to ten wziąć. Ale teraz, bo to miałem w tych moich garażach ciągnik. Przyczepy. No to był ten czy ten, ten drugi. Niech czeka. O, tu jest, dobra. Ja akurat stałem przy nim. Dobra, i wyszwamy sobie. O, nie, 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 nie. A, źle zrobiłem. Tu mogłem wjechać na silo zaraz. O, właśnie. Ścieżka jest przecież. No. No stoi tu. Dobra. I mamy już pierwsze dary. No tam parę minut pod pierwszy odcineczek, a później już.
Dobra, skakujemy na kombajn od razu. Dobrze miałeś na kombajnie. Rurę schowaj. I jedziemy dalej. Dobra. No i tak wszystko musi być i tak. Wszystko wyrównać to. Dobra, polecimy tak, żeby to wszystko było ładnie wyglądało. Miało łeb i dupę. Po prostu. Myślę, że chyba nie będzie za cicho. Jest jak jest, ale zawsze będzie. A te małe pole wystarczy, jak to wezmę. O. Parę tam minut i musi godzinami zaraz grać. Ale taka mała mapka. No taka mała nie jest, bo mogę wam zaraz pokazać tę małą mapkę. O! Ma sto trzydzieści parę pól. Także nie ma taka małej. Tak, i lecimy sobie dalej. E, zostało jeszcze dwa razy, może przelecimy. I to będzie wszystko. I tu się wejdzie ciągnik i się wszystko po... Będziemy robić ten. O, tutaj jakiś nawalony jechał.
O panie, cofnij pan się. Tak nie może być. Ma być ładnie, a nie byle jak. A wczoraj Przemka widziałem na farmingu. Czy mi się wydawało? Chyba, chyba nie się wydawało. To Przemek wczoraj był na farmingu. Chyba, że mnie może coś pierdoli. Tu muszę zwapnować dopiero. Dobra. I polecimy dalej sobie. I będziemy mieli pole zrobione jedno. Dużo nie będzie, ale to zrobić. Na początek może być. Dla zwierzaków starczy. No i lecimy. Raz może przestrzelę tutaj i będzie wszystko. No, dwa razy przelecisz. Co? Może raz. To jak mam się tak skrubać, to zróbmy tak, pół na pół. O, teraz możemy jechać. Ty, ty się prawie dwa tony, tam będzie pięć, a to siedem ton na razie starczy. To jakby sezon zrobił, puścił, o kurczę. Chwyci, nie chwyci. Nie. Dobra, ile będzie, tyle będzie, trudno.
To się zrobi. Widoczki piękne. Trochę górek jest i trochę dolinek. Ale fajnie. Nie brałem większego kombajnu, bo po co? Na te hektary to, to jest starczy. Dobra. Ile on ma? sześćdziesiąt pięć. A to jeszcze. Także po soi nie będziemy pościelać zwierzaków są. Po co? Czekajcie, na to zjadę. Tam też mam z tyłu za świniakami. To świniaki tu są. Tu ściągniemy to jeszcze do końca. Aha, bo tu i tu było. Za czysty ten kombajn, co mi się wydaje. Nic z niego nie brudzi. Dobra, a tam to schlastam jeszcze. I trzeba by było jechać kupić jakiś pług chyba. Kultywator, pług. Zobaczymy. Ale przede wszystkim to, to na razie to zrobimy. Rurę damy na wierzch. Dobra. I lecimy tu. Kasy widać ile mam. A za dużo. I to będzie chyba... Dobra.
Mieści się? Nie zmieścił się, dobra. Przejdę na ciągnik wtedy i podjedziemy sobie tam wysypać na tą drugą gospodarkę. Czekajcie, może te drugie to świniakom rzucę. Co oni mogą jeść? Kurwa. Soja, dobra. Okej. Przyczepka jest nowa. Dobra, lecimy dalej. I to wrzucimy zwierzakom, jak się lubią soję, to będą mieli soję. Troszkę przymało jak dla zwierzaków, ale zobaczymy. Pierwsze dni to i tak muszą dostać. Gdzie to były te świniaki? Halo, świnki. A tam były. Kurwa, tam była woda, to tu będzie. O Jezu, gdzie to za ceny? Kurwa, pateny. No to jest za mało. O kurwa, to tego by wcale nie było. Hmm. Co robimy? Zróbmy tak sobie. Nie wiem, czy ja tu przejadę. Może przejadę. To co na silosie ściągnę i dam zwierzaku. Kurwa, ten kabla to się powieszę. Oj, tu nie potrzebne, zrobiłem to dziadostwo. Chyba będę musiał to skasować.
Dobra, Erka. Pszenicy nie masz. Jęczmień, owies. Tak. Soja. Dawaj. Aby trochę mieli. To wszystko? Cienko ich widzę. A na początek to tam. Początki zawsze trudne. Dobra, tu mamy. Słomy nie mamy jeszcze. Ale myślę, że to będzie słomę jakoś dać.
Jest taka sprawa.
X kierunek tyłu, kierunek O, U. Lewa.
No chyba jest trudniej.
Jak stoi to lewa, nie, prawa. O. A na razie im starczy. Dobra. To na razie to im starczy. A i zawsze kurwa wiadę tam, gdzie nie mam. Standard się zrobił już. Obróżkę taką robić, dobra. To jak stoi wtedy na razie. O. No i zakończymy pierwszy rzut odcineczek. Przejdę na kombajn jeszcze i ściągnę go do bazy. Dobra. Bo później będziemy robić lucernę, ale lucernę to się chyba kosi, a nie. Maszyny do lucerny. Hmm. Czekaj, może tu bym go. Okej, spuszczamy na dół, odczepimy jak stoi. Panie spierdala pan z tego, co? No. Okej, na razie mam taki sprzęt. I ciągnik zamkniemy i na dzisiaj kończymy.
Na jednej ze stron na marginesie jest notatka
O, i będę chciał ściąć tą lucernę.
ze znakiem zapytania. To mi to wyjaśni.
A trochę tego będzie.
Opowiadali Marka.
Jest też adnotacja, że straż...
Bo trochę tego będzie, zerwę. Dobra.
Dobra, zabierzcie ze sobą Anetę, niech przebada.
I szpara Agnieszka. Wyobraźcie sobie to. To fajne, nie? Mamy to.
Tak zrobimy.
Cześć.
To żyto, nie?
Słuchajcie, ktoś zadzwonił i dostaliśmy wiadomość.
Ja tak się zastanawiam, czy coś jeszcze nie dokupić. Tu pszenżyto. Hmm.
Przestańcie węszyć.
Tylko powiedzcie mi, kto to będzie zasuwał?
Wiesz, kto dzwonił? Nie, ale
Żeby mi ktoś pomógł. To prędzej, bo tak to nie zdążę sam robić, bo nie mam czasu nawet.
No dobra. Zrobimy
Tu jest cebula, cebuli to ja nie chcę.
Jest
Tu jedynie mogę.
Skatowany policjanta teraz
Ale na dzień dzisiejszy zakończmy.
Nie no,
Szpara Agnieszka. Co można to żyto chce kupić, co na wszelki wypadek. I zobaczymy, ile on kosztuje.
Substancje toksyczne.
Gdzie ja jestem? Tu gdzieś u góry powinien być. O, tu jest.
Nie, tutaj pogoni.
pięćdziesiąt siedem.
Widziałem się sakramentu ślubu.
Mhm.
Waldemar Kosowski z
Raz, dwa. Widzicie, ile mam pól? osiemdziesiąt pięć tysięcy. Ma za mało kasy. O kurczę. No dobra, trudno. Dobra. Ja sobie zapiszę to już.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak.
A my kończymy.
Kiedy przychodzi
Do następnego razu. Cześć.